Dzień dobry, dzień dobry. Mam troszeczkę zaległości względem Was. Mianowicie, krótkie wytłumaczenie. Ostatni miesiąc, półtora był troszeczkę szalony. To był ten okres, kiedy wydarzenia zaczęły się odbywać powoli w swoim takim normalnym cyklu i było tego dosyć duże nasilenie. Przez to korzystałem ile mogłem, jeździłem ile mogłem od treningów po izdebki, po inne wydarzenia i zalega u mnie taka paczucha, niezawodny Lo-Stark, stacja demontażu pojazdów, Lo-Stark Drift Team, oczywiście zawsze o mnie pamiętają i dosyłają mi świeże paczki z gadżetami takie, jakie wchodzą u nich, więc zobaczymy, co jest tutaj. Przepraszam bardzo, że tak długo czekaliście na to, żebyście zobaczyli razem ze mną, w sumie wy dobrze wiecie akurat, co tam jest, ale żebyśmy po prostu razem mogli to odpakować i pokazać razem widzom. Przepraszam, że tak wyszło, niestety. Sami wiecie, dosyć napięty okres, a ja mam już całkiem duże zbiory, jeżeli chodzi o to, co mógłbym wam pokazać, bo u mnie za kanapą jest taki, powiedzmy, kupka wstydu, czyli takie rzeczy, które wiem, że spokojnie mógłbym wam pokazać i zaprezentować. To są różnego rodzaju zbiory, od jakichś maseczek, po jakieś wlepki, pierdółki, które zbierałem na zawodach. Dużo tego nie ma, ale jest kilka ciekawych rzeczy, a my gryziemy w końcu paczkę od Lo-Stark, stacja demontażu pojazdów. Troszeczkę spodziewam się, co tutaj jest. Mam wrażenie, że nie każdy jest świadom tego, co Lo-Stark jakiś czas temu wprowadził, więc być może Was uświadomię. Zaczynamy i jedziemy z tematem.
It's something I never wanna say.
Jak widzicie, robię to ciągle w swoich takich warunkach półstudyjnych, czyli to wszystko nie jest idealnie tak dopasowane, jak chciałem, ale jest cała zima, żeby z tym się pobawić. Więc jestem też ciekawy, co tam u Was. Opowiedzcie mi w ogóle, jak się Wam żyje, czy chorujecie, czy wszystko jest ok. Ja korzystam teraz z tego, że jest troszeczkę więcej tlenu, więc będę mógł nadgonić parę rzeczy z materiałami. Ogólnie jestem nawet zdziwiony, bo się okazuje, że prawdopodobnie za parę dni uderzymy na samochodowe mistrzostwa tych, na tor testowy Fiata, czyli coś, czego się nie spodziewałem na samym początku, że jeszcze zahaczymy w tym roku, a tam jest fajna lista zgłoszeń, bo jest lista zgłoszeń na około 90 samochodów, to jest bardzo dobra liczba jak na takie chore czasy, jakie mamy. O ile wiem, impreza bez publiczności, o ile wiem, też będzie ruch wahadłowy, czyli nie wszyscy kierowcy będą skupieni naraz na serwisie. Wiadomo, warunki pandemiczne, zaczął się troszeczkę małpi gaj. A ja ciągle bardziej się obawiam, jak to będzie wyglądać przyszły sezon, jeżeli chodzi o wyjazdy i wydarzenia motoryzacyjne, bo ten już, że tak powiem, i tak to był okres, kiedy wszystko zaczynało, że tak powiem, bardziej się kończyć. A zobaczymy, jak będzie wyglądać rok 2021. To już nie jest tak daleko. W styczniu powinniśmy startować z motoorkiestrami. Był fajny plan ruszyć w tym roku do Krakowa, może gdzie indziej, może na Rzeszowie zobaczyć, bo rok temu była bardzo fajna motoorkiestra na Rzeszowie. Mi się udało tam tylko zajrzeć podczas, kiedy wracałem z motoorkiestry w Sandomierzu. Relacje z tego mieliście okazję też sami zobaczyć. I dobieramy się dalej do paczki, żeby, że tak powiem, zobaczyć, co jest tutaj takiego naszykowane.
Czym, że tak powiem, Lo-Stark nas zaskoczy na ten rok. Skoro już jest okazja, to też kilka informacji. Wysłałem już projekty kalendarzy do drukarni. Niestety czas oczekiwania jest nie najdłuższy, ale też nie najszybszy, więc prawdopodobnie od połowy listopada będą w sprzedaży. Będą też kalendarze rajdowe, więc taki plus. Widzę, że tutaj nie ma samych kubeczków, jest nowość. To jest karton, wygłuszenie. Te paczki od Lo-Starku zawsze są bardzo fajnie i pancernie zapakowane. To jest gigantyczny plus, ja to uwielbiam. Jakby to ugryźć, że tak powiem, pudło dam na bok. To jest najlepsza technika i będę powoli Wam po prostu pokazywać, co tutaj się mieści. Zacznijmy od tego, co widzę, sztuk dwie, czyli będzie jakiś giveaway przy jakiejś tam okazji. Jedną sztukę dostaniecie ode mnie gratis. I to jest coś, co już znam z tamtego roku i niestety nie miałem zbyt wielu okazji tego użyć, bo sami wiecie, jak wyglądają nasze zimy przez ostatnie lata. Poprawię troszeczkę mikrofon, chyba lepiej mnie będzie teraz słychać. Czyli mianowicie Lostarkowa skrobaczka, tak to nazwijmy. Fajna, bo wiemy, że często trzeba drapać te auta, niezależnie czy parkujemy u siebie w garażu, czy czasami zostawimy auto gdzieś na zewnątrz i do niego wracamy, auto potrafi zamrozić i mamy tutaj całkiem fajną skrobaczkę od środka, wygłuszona, ciepła, więc nie boimy się, że ręce przemarzną. Bardzo fajny produkt, jeżeli chodzi o ten temat. Całkiem solidny. W tamtym roku nie miałem za bardzo wiele okazji tego poużywać, niestety. Wiecie, jak to wygląda z zimami u nas, aczkolwiek marzę o tym, żeby sezon zimowy w tym roku chociaż dał nam ze 2-3 tygodnie takiego prawdziwego sezonu zimowego, bo będziemy wtedy jeździć prawdopodobnie między innymi z M-Garage na jakieś wypady, tak zwane cruisingi, a w zimie jednak zawsze jest inaczej. Co my tutaj mamy? Baloniki. No to już kiedyś opowiadałem o tym, one służą ku temu, żeby je nadmuchać i cieszyć się życiem. Baloniki lostarkowe, brandowe, no, takie małe pierdółki, ale wiem, że mam już ze staga, że tak powiem, więc to też jest plus. I mamy plantację kubkową, z tego co widzę. Tych kubeczków jest, czekajcie, luknę, czy to tak? Tak. 2, 4, 6, 8, 10 kubków, czyli prawdopodobnie dwa komplety. Nowa linia kubeczków. Jakiś czas temu mieliście okazję oglądać filmik, w którym była pierwsza, że tak powiem, część, bo Lo-Stark teraz będzie bardzo różnie tematycznie podchodził do tematu kubeczków. Czyli będą dużo bardziej skromne, bardziej limitowane edycje, ale będą różnorodne. Jakiś czas temu były auta amerykańskie, czyli to takie mięsiste potwory z dawnych lat, jak Shelby, czy prawdopodobnie chyba też był Mustang. Kilka tych samochodów było, a tutaj mamy całkowicie nową linię i tada! Spójrzcie na to, czyli najbardziej tematyczne, jeżeli chodzi o Lo-Stark, kubeczki, jakie się da. Kubeczki driftingowe, prawdopodobnie to jest 5 wzorów, czyli takie ikony driftu i w tym wypadku mamy oczywiście Toyotę Supra, czyli japońska legenda. Całkiem fajne.
Całkiem ładne, jeżeli chodzi o detale, całkiem ładne, jeżeli chodzi o design. Tych wzorów jest prawdopodobnie kilka. I prawdopodobnie mam znowu nadatek, więc do jakiegoś szczęśliwca trafi przy jakiejś okazji może taki zestawik, a może pojedyncze kubeczki. To jeszcze zobaczymy. To jeszcze wyjdzie w praniu. Bardzo fajna bajera. Jaram się, że tak powiem. Bo tych kubeczków lostarkowych wbrew pozorom mam już bardzo, bardzo dużo od całkowicie pierwszej edycji. Czy Toyota Supra jest dosyć popularnym modelem, jeżeli chodzi u nas o drift? Maciej Jarkiewicz miał Kane Pisani, czyli Maltańczyk, który jeździł u nas i prawdopodobnie coś tam więcej jeszcze było, ale Supra nie jest za bardzo popularnym obiektem u nas. A, jeszcze jest Anaconda z STW, czyli auto, które waży podobno 1700 kg. Tutaj widzimy kolejny samochód z tej serii i już dużo bardziej popularna baza. Nawet na ostatnim finale sezonu Drift Open mieliśmy dwie premiery tych samochodów i ciągle budują się nowe, czyli BMW E92, najnowsze, dużo nowsze BMW serii 3, czyli był chociażby Tobiasz Puścian, następcą Przylepy, był Jacek Olejnik swoim E92 silnikiem 4-litrowym, ponad 4-litrową jednostką uturbioną z Audi. E92 jest dużo bardziej popularną bazą. Widzimy, że to wszystko jest jednolite też z tego, co idzie ładnie zauważyć. Spoko. Listy do M3. O, ciekawe, czy będą nowe listy do M, że tak powiem, w tym roku. Taka rozkmina całkiem z tyłka. Odkładam na bok. Prezentujemy dalej. I tutaj widzę, że mamy takiego Old Boya, czyli model, który powoli przechodzi w lamus, powoli przechodzi w odejście i bardzo, bardzo się jego fajnie ogląda na ulicach, jak się widzi takie auto w dobrym stanie, bo to już jest powoli rarytasek. Nic innego, tylko starsza trójeczka BMW E30 M3. Ajajaj, kawałeczek historii. Coraz mniej tych samochodów będzie. Tak samo jak coraz mniej będzie BMW E36. To już jest rarytas. I w wyższych ligach, z tego co wiem, jak Drift Masters, te auta są już chyba zakazane. Czyli nie można nimi już uczestniczyć, bo nowsze konstrukcje są wymagane, czyli chociażby BMW E46, a to już jest powoli taki klasyk, Youngtimer, no coś fajnego, coś pięknego. Czyli mamy dotychczas dwie BM-ki, no i jednego Japońca. Zobaczymy, jak to się ułoży dalej. Co my tutaj jeszcze mamy? Tutaj widzę, że mamy E92 jeszcze jedno. Na boczek, czekajcie. O, tak dam, żeby było więcej widać. Tutaj mamy E30 jeszcze raz. I tutaj już widzę, że mamy prawdopodobnie coś innego. Tak, inny kolor, więc też inny Kupson. I to. To jest, moi drodzy, Silvia, popularna baza. Dużo się pojawi takich na kolejny sezon, mam wrażenie. A czy dużo nie, ale co najmniej kilka. Piotr Peter Kozłowski, wiem, że tak jest silnikiem LS-a. O ile pamiętam, Biturbo też będzie jeździć. Nie nazywajcie tego profanacją, każdy jeździ tym, czym lubi. Tak samo są silniki niemieckie, czy silniki o układzie V8 w autach japońskich, jak i japońskie silniki w niemieckich autach. To chodzi o to, żeby po prostu lubić takie rzeczy i fajnie, że będą, że tak powiem, takie mieszańce. S15 też ma oczywiście Grzechu Chybki, z tego co obczajam. Dosyć taki, że tak powiem, fajny projekt. Kierowcy lubią te auta i widzę, że kierowcy bardzo chętnie podchodzą do tematu, żeby z tymi autami wiązać swoje projekty. I to nie jest przypadek. I ostatni model. Tak mi się wydaje, że to jest Mazda? Nie, Toyota albo Subaru. Chyba Toyota, <laughs> chociaż to też nie jest, że tak powiem, dalekie od siebie. Czyli Toyota GT86 i Subaru BRZ. One są bardzo, bardzo podobne pod wieloma względami, różnią się takimi niuansami. A tutaj mamy Toyotkę. Czyli coś, co powiedzmy buduje Paweł Grosz. Paweł Grosz ma, o ile pamiętam, Subaru BRZ. Toyota GT86, Kuba Przygoński, bardzo, bardzo wielu różnych drifterów. Takie 5 modeli, kurczę, fajne. Aż umieram z ciekawości, jakie będą kolejne pomysły, bo coś tam pokątnie wiem na ten temat, jakie się będą pojawiać kolejne serie kubeczków. Zbierajcie, kupujcie to, póki jest okazja, macie okazję stworzyć sobie naprawdę fajną kolekcję czegoś użytkowego, albo czegoś, co po prostu będzie cieszyć oko. Kolekcję, którą będziecie trzymać w domu i będzie związana z motoryzacją, bo to jest druga seria w tym roku. Pierwsza była na wiosnę, albo gdzieś w lutym, czyli to były te kubeczki amerykańska motoryzacja. Tutaj wchodzimy w troszeczkę inny temat, czyli wchodzimy w drifting, a później, kto wie, może grupa B rajdowa, może ogólnie auta rajdowe, może jakieś legendy japońskiej motoryzacji a la Datsun. I kolejny kubeczek, czyli po raz następny Toyota GT86. Bajerancko, bardzo, bardzo dziękuję Lostarkowi za to, że pamiętacie ciągle o mnie i podsyłacie mi nowe rzeczy. A ja Was zachęcam, póki to jeszcze jest, korzystajcie, bierzcie to, bo to jest naprawdę fajny wypas i jeżeli ktoś jest takim kubko czy gadżetomaniakiem jak ja, to warto na to polować, póki to jeszcze jest, bo nie wiem, czy jeszcze jesteście w stanie kupić auta amerykańskie. Coś czuję, że nie, więc tym bardziej pasuje, żebyście skorzystali z tej okazji. Ja Wam życzę dużo zdrówka, trzymajcie się ciepło, podobał się filmik lub ogólnie oglądasz produkcję u mnie, daj lajka, daj subskrypcję, to zawsze jest dodatkowy motywator do pracy. Trzymajcie się ciepło i mam nadzieję, że słyszymy się rychło niebawem. Siemanko!
So take a chance on fate.